Witam wszystkich. <laughs> To jest nowina. Jacuś wyparował rano chyba do Olsztyna i teraz wraca. Ewa też wraca ze szkoły teraz. I dzwoniła do mnie, że turysta jedzie z nami. Znaczy z nimi. Ja mówię, jaki turysta? No i Jacuś. O, mówię. Bez biletu, widzicie, dojechał? To ja muszę go namierzyć, gdzie on jest. To jest turysta udany. Kontrol był od biletów. O, jest. Tam prosto wysiada. Ewa, o. O, idzie turysta. Widzicie z daleka? Cześć, Jacenty!
Co?
Mówię, cześć, Jacenty!
Ja, siemanko, he.
Chodź!
Ja teraz z Radomia walę.
No, widzicie? No. Jacuś turysta. Udany, nie? O. Jak se maszeruje. No, idzie sobie. Chłopina. Bez biletu i przyjechał. No, jest udany dzieciak. Zawsze go lubię, fajny chłop. A coś wymyśli, coś wyduma. <coughs> No i moja pani też podąża. O, idzie, idzie. Widzisz, a ja chodziłem, go szukałem, a zobacz. A on sobie turystykę uprawia.
Niezapomniana podróż z Jackiem.
To co on tam? No, moja pani kochana idzie.
A twoja pani, pani, pani.
<laughs> Ja coś.
Nie polecam.
<laughs> A co to było?
Nie polecam. O Jezu, jakie kacoboły.
<laughs> Turysta!
Dobra, idziemy. Powoli.
Jacenty!
Czekaj, czekaj.
No czekam, czekam.
Klucze mi daj.
Ja wczoraj
No to opowiada coś.
Wiesz, gdzie on był? Idziemy w domu.
w, Ra, w Radomiu o, u swoich, o, o swoich kumpli w, w, w,
A to dlatego u mnie zostawiłeś te swoje rzeczy.
ja wiem, no, ej, dla, dla, ej, ej, w Radomiu, a później w Warszawie też spotkałem Swoich...
<laughs> Turysta, zobaczcie.
No.
No chodź, Jacuś.
No. A, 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 a później, ej, jeszcze na...
No. No co?
Ej, Iławę odwiedziłem, ej, ej, jak w osiemdziesiątym czwartym mnie przymknęli, ej, to, to masz, to masz osiemdziesiąty czwarty rok, ej, to czterdzieści lat, lat, lat,
No, pani poleciała do domu.
czterdzieści, ej, czterdzieści lat, lat temu, rozumiesz?
Co Jacuś to czterdzieści lat temu było?
No, no i jak, jak w Iławie mnie przy... Ej, cho, chodź mi daj, daj pa, pa, papierosa, kurwa.
To ty jeździsz? Na papierosy nie masz?
<laughs>
<laughs> Co, turysta?
Ja, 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 jadę za, za, za darmo, rozumiesz?
Co? Co ty?
No to kur...
Aha.
no.
Za darmo jeździsz, tak?
No.
No i dobrze.
A, ale powiem ci jedno, ej. Dobra, ale powiem ci, że...
A ja dzisiaj, Jacuś, od rana cię latam szukam.
No.
Gdzie on zniknął?
Ta. A ja, a ja, a ja wczoraj, jak mówię ci, do, wczoraj pojechałem, no, do, na, <laughs> ej, no bo przecież nie, nie będę z, z tymi swoimi że, że, rzeczami, kurwa, jeździł, no kurwa, no.
A to dlatego swoje rzeczy zrobiłeś u mnie, nie? Aha, ty kurwa, cwancigatorze. Rzeczami, no. Pozdrów Marka od razu.
Marek, siemanko, pozdrowienia.
<laughs> O, z Niemiec.
A jaki Marek? A, ej, chłopak, tylko, a, a, a skąd w ogóle jest?
Z Niemiec.
Ja wiem, ale takimi mi, a.
Nie, nie wiem.
Marek, pozdrowienia.
<laughs> O, Jacuś, cyk. O.
Ej, nowe piwo jakieś, mocne, bo je kupiłem w Olszynie.
Tak.
No.
<laughs> O, Jacuś, Jacuś. Ty, opowiadaj, ty, skąd te buty masz te nowe? Ktoś ci kupił?
No.
Ale eleganckie.
No, ej, ja, ja wiem. Ja dzisiaj, dzisiaj, ej, idę, pójdę się wykąpię, bo mam nowe skarpetki.
No to już mówiłeś, no.
Ej, no.
No, Jacek, Jacek. Masz.
No. O. Dwa? O, dzięki.
No, pa, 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 pa.
No. Dlatego, dla, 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 dlatego mówię ci.
Co?
Ej, sto czterdzieści złotych, ej, ty, za te buty, ej.
Co, Jacuś?
Ja mówię, kurwa, mówię, po chuj takie drogie. Mówi Jacek, ej, dla ciebie, bo nie, nie pijesz podobno, jesteś...
<laughs>
<laughs> Ja mówię, w porządku, mówię, kurwa.
No, widzowie się martwią o ciebie, się pytają, co z tym Jacusiem naszym.
No.
No.
Je, jestem, żyję.
No, i gitara, nie?
No.
Tylko podróżuje.
No. <laughs> Ej, a, a Polska jest takim pięknym krajem, ej, że ja, ej, ja, ej, ja spojrzę na, ej, na, na niebo, ej, i wiem, co, czy je będzie, czy będzie zimno, czy ciepło.
Jeździ sobie po świecie.
No.
O widzisz, to ty za pogodynkę. Nie? Bo Michała też spotkałem dzisiaj rano.
Co?
Michała spotkałem.
A.
No, mówię, Michał, ty widziałeś dzisiaj Jacusia? A gdzie, człowieku, od wczoraj? Ja do Zuśki dzwoniłem, ten telefon coś dałem, nie?
No. No.
Gadam z nią. Mówię, ty, ale coś tu mówię nie tak. On mówi, ty, przecież on miał jechać. Ja mówię, ty, dlatego ty kurwa swoje torby zostawił u mnie. Mówię, tam jeszcze nowe buty ma.
No.
Chyba, że mu nie dźwignęli.
Nie no.
Nie no, eleganckie buty dobrze zostawiłem, bo by ci jeszcze coś gwiznął.
Ja wiem, ej, ej, to, ja to, to dzisiaj, ej, miałem, w, w Olsztynie wziąłem, ej, ej, pro, prospekcję biznesu, ej, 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 bo, ej, i, i, nie, no, i, ej, i, i już, ej, gdzie się zostawiłem?
Co? O Jezu, kochany. Prospekty, tak? O, jeszcze lepiej.
No, no, no.
I co to będzie teraz?
No i będę musiał je, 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 jechać jeszcze.
Z powrotem. <laughs> O widzisz.
No, ale, ale a tak, tak, tak samo ej, ej, z torbami, ej, ej, ja bym, ej, gadka, gadka, ej, po, no i bym, ej, a dobrze tą kulę, kurwa, mam przed sobą.
I byś zostawił. A jeszcze już skórę zgubił, to już w ogóle tragedia by była narodowa. Nie, Jacuś.
Nie no, ej, jak widzę, że, ej, że zostawię czy u ciebie, czy u, u tej mojej opiekunki, to wiem, że to będzie le, le, leża, leżało, a nie kurwa, no.
Co? Leżało. No. To mówisz, podróżowałeś sobie, tak?
No, Radom, Warszawa i Iława, ej, a w Iławie, ej.
To gdzie ty? Musiałeś wczoraj chyba wieczorem wyjechać.
No, no tak.
O, nic. Jacek turysta. <laughs> Nie, Jacuś.
Ej, ej, ale powiem ci jedno.
<coughs> Co? No powiedz, Jacuś.
<coughs> Przyjechałem do...
Gdzie ta kurtkę uwaliłeś?
<coughs> To?
Kurtkę gdzie tak uwaliłeś?
<coughs> A co na bóla?
No to tutaj o, zobacz, o. No, gdzieś się uparłeś chyba. O, Jacuś, Jacuś.
Powiem ci jedno.
No, powiedz.
<coughs> Po czterdziestu latach, ej, jak <coughs>
No.
zajechałem do Iławy, ej, spojrzałem na ten <coughs> <coughs> Cyrk. Iławski cyrk.
Aha. Iławski cyrk.
Chłopku, no. <laughs>
No widzisz.
Ej, ale powiem ci no.
No.
W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, ej, ej, małolaci kurwa macie, jak usłyszę, usłyszę ej, słowo ej, i mama, <laughs> i mama, ej, połyki kurwa, cięcia kurwa.
Opowiadaj, jak w podróży było.
Nie, porządku, porządku.
Tak. <laughs>
<laughs> Wziąłem, wziąłem piwo, jedno, drugie. Ej, gdzieś tam to wy, wysiadłem
No tak. A ty widzisz, a ty deszcz zaczął padać.
i, i, i w końcu o, o godzinie w pół do jedenastej byłem na dworcu e, głównym w tym, e, nie, na, na, <clears throat> na dworcu za, ej, no, na, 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 na zachodnim dworcu i patrzę, a tutaj Ewa, mówię, kurwa, a ty mówię, co tak wcześnie?
To ty, to ty musiałeś całą noc jeździć. Na Olsztynie.
Ona mówi, no nie mam, no.
No widzisz. No bo dzwoniła do mnie. Mówi, nie wierzysz, to jedziesz. Ja mówię, no, Jacuś. Mówię, to ja chodzę go kurwa po całym mieście go szukam, nikt go nie widział, mówię, nie wiem, co się stało może, a Jacuś sobie, o, turysta.
No i, i właśnie spotkałem Ewę, no i <laughs> była konduktorka, mówiła, że co, ja mówię, nie mam biletu, bo idę ze szpitala.
Sobie jeździ. <laughs> No można, można. Także widzicie, Jacuś jakie ma manewry na to.
No. A dzisiaj pójdę, teraz się wykąpię, przebiorę, przyjdę do, do was, wezmę buty, bo dzisiaj mam, mam ze, zebranie, te, e, e, e,
Zebranie. Jakie zebranie, Jacuś?
spotkanie.
Aha, to dobrze. A tu musisz się odpisować.
Tak. Od, od, odjebany muszę być. No.
No.
Oczywiście.
Naładowałem telefon do Zuśki, zaniosłem, chora w domu siedzi.
No. No. Tak?
No, przeziębiona.
Na co? A.
Ja myślę, w chałupie gdzie weszła łaziła.
A ona, ona te, też.
Co? No normalnie dziewczyna, normalnie się zachowuje.
Ja, ja wiem, ale ej.
Trzeźwiutka.
Ja, a, a, to chyba, że nie ma co.
No.
Ona na to wódkę jest. Ej.
Jacek, ty nie lepszy.
<laughs> No. Ej, ja to ja, bo jestem facet.
Co? No facet, facet.
Jacuś turysta, no.
Mm. O!
Co? To by chciał takie coś, nie?
Nie.
Nie.
Ja jak będę trzeźwy, to by, ej, znowu zobaczysz, ej, jakim ja będę jeździł, jeździł samochodem.
No właśnie, a gdzie ten samochód jest? Czy miałeś na Warszawskiej?
Sam, sa, samochód, samochód jest u, u mojej siostrzenicy, która nim nie, nie, nie jeździ, bo ona, ej, ona, ona lubi Mercedes.
Nie jeździ. Mercedesy od Teresy. Tak? I maluchy od Kostuchy. Tak, Jacuś?
A, a, ja, a ja lubię wszystko, co ma kierownicę i co jeździ.
Aha. No tak.
A czy to będzie Mercedes, czy B M W, czy Porsche, czy Jaguar, ej, czy e,
Ale z niższej półki, Jacek, z niższej. Nie z tej wyższej, z niższej trochę.
o, czy Wartburg. <laughs>
Syreno.
O, no.
Warszawa. O, Warszawa to... To sprzęty.
Ej, ej, i to, ej, i to nie ta górnozaworowa, tylko ta dolno, ej, a wtedy mało wyszło tych dolno, dolnozaworowych.
Ja tu powiem szczerze, nie wiem, co to jest.
No.
A meczyk jakiś będzie, czy nic?
O, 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 ej.
Co?
O, o, ostatnio czytałem, ej, będzie, ej, lewy będzie, ej.
No. Z prawym. Nie. Sam lewy.
Le, lewy będzie trzecim piłkarzem na świecie, ej, który, ej, ponad sto bramek zdobył w lidze, ej, a przed nimi, przed nim są tylko Ronaldo i Messi.
O, Leon. Ten od Leonów. <laughs> Tak?
No, ten, ten lewy, no.
No, no. A ten lewy, a tamten prawy.
<laughs>
No widzisz, można, można, nie?
Po, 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 ej, wziąłem, ej, po, poczytałem ga, gazety,
Co? No, za darmożkę oczywiście. Nie da się ukryć, nie?
ej, ja, to, że ja czytam za darmo, to jest inna sprawa.
Co? Tak jest, o.
<laughs>
To za to ci się medal należy, nie?
A tutaj, a tutaj chłopaki, o, zobacz, ej, Audi, o, i pierniczy, o, Audicy.
<coughs> A tutaj, no co ja coś...
A jak ja, ej, ja jak wyjadę, ej, syrenko, ha, wtedy,
O, te, teraz to kurwa rarytas mieć tak, takiego sprzęta.
tak,
No oczywiście.
A nie tam Audi czy B M W. Czy, no.
Dziadostwo, nie?
Czy Mercedes.
Albo dużym Fiatem.
No. O.
Nie? O, duże, duże Fiaty, dobre.
Ej. Je, je, jeszcze sie, siedemdziesiątego czwartego roku, ej. Bo wtedy oni... Kur...
No widzisz. E, e, e.
O.
Co?
Kurwa, tych, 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 ej, tych samo...
Ale pogoda się zepsuła, Jacek.
Ej, pogoda to jest po porządku, ej. Bo już, ej, już nie, ej, już nie, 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 nie ma mrozu, no.
Nie ma mrozu. No i dobrze.
No.
No to zaraz pedałuj, co?
Ja pójdę, y, y, się, się wykąpię się, wszystko.
No już jest która? Po dwunastej, Jacuś, przecież musisz lecieć.
Co?
Już po dwunastej.
Ja wiem, no. Pójdę,
Co? Nie rzucę pod motor, bo się rzuciłby, rzuciłby się, co by było bum.
ej,
A.
ja patrzę, e, e, o, o, do, do, do trzeciej godziny będę tam, ej, ja wszystko muszę sobie zrobić i się wy, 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 wykąpać, wy, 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 wygolić i
Wykąpać, no. Tu to ładnie zrobione na te elegancko wiata na rowerki.
o.
Jeszcze ktoś jeździ gdzieś dalej.
O.
Nie?
Ej, ja, ja bym...
Co, ty już lepiej nic tu nie, nie ruszę tych rowerów.
<laughs>
Już.
O.
Oho, Sahara.
Kur, o.
No widzisz. To nie twoja, to moja.
Ja wiem, ale...
No, żebyś się nie pomylił.
Ale myślałem, że, że masz.
<laughs> Jacuś.
O.
No.
Zobacz. Kultura.
No tak, nie rozwalaj, Jacek, nie rozwalaj.
Kultura zawsze umie, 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 umie. O.
No i deszczyk sobie pada i o.
Ale powiem ci jedno, ej, dzisiaj jak w nocy zrobiłem ten kurs, ej.
Co?
O, ej, odżyłem, ej, ej.
Co?
Aby, ej, a nie wiem czy wiesz, ej, co to był, ej, Bron Radom, ej.
Dobrze, dobrze, Jacek, a nie w jednym miejscu, co?
Tam chłopaki, kurwa, byli, ej, w porządku, ej. A ja byłem w studni. Bron Radom, ej. A, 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 a teraz Bron Radom w czwartej, czwartej li, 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 lidze.
Lidzę.
A wcześniej był w pierwszej lidze.
No, widzisz.
O.
Li pensją.
<laughs>
<laughs> Nie?
Ale ej,
To o której, o której dzisiaj tak żele przyjdziesz?
co?
O której przyjdziesz? Tak mniej więcej, pi razy drzwi.
Nie, o, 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 o około czwartej, piątej, no bo muszę iść e, się, ej, wykąpać, przebrać, ej, a ja tam nie, ej, nie mam się gdzie, nie mam się gdzie śpieszyć, rozumiesz?
No tak. Co? O. No pewnie, że tak.
No,
O, tu też stoi pusty budyneczek.
no,
Ten żółty to... O, o to dla Jacka zrobi tutaj chatę, nie?
no, o,
Żeby to sprzedał, nie Jacek?
nie,
Blisko dworca byś kursował tylko. Kraków, Radom, Olsztyn, ciu, ciu, byś latał, nie?
<laughs>
Czy nie?
ej,
Co?
ja pomyślę o tym.
Tutaj jakiś chyba jakiś sklep był, nie?
Co? No. Spo, spożywczy.
A, to dobrze blis blisko było. Stara stacja była, nie? Sklep pod nosem był. Zobacz, stację z Lublinowo i sklep padł.
<laughs>
Nie?
Ej, ale ja, ej, ja pomyślę o tym, jakby tylko się dowiem, ej, czy, czyje to jest, ej.
A nie wiem tego, Jacek, czy to jest, nie wiem.
Ej, bo, ej, w Olsztynie, ej, na, na głównym, ej, ej, chodzi o to, ej, że, ej, że, ej, że jest, ej, sytuacja, ej, że wojewoda, ej, wojewoda przeciwko, ej, radcom prawnym, ej, ej, chodzi o to, że, że ej, nie mogą się dogadać do, o kasę, dlatego ten dworzec, ej, ten wieżowiec koło dworca staje, bo, bo, no, tak, no, no ej, bo chodzi o to, że wojewoda jest przeciwko, ej, radcom prawnym i nie wiem, kto tam ma rację, ale nie mogą go, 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 go zburzyć.
No co? Co? Nie wiem. A ten P K S? Ten stary co stoi, no ja wiem, no. A, no nie mogą. To powinni wyremontować. Remont powinni zrobić, nie?
Ej, ale, ej, ale dzisiaj jak zobaczymy, ej, ten dworzec, ej, jak wszystko oczyszczą, elegancki, kurwa.
Co? No ja nie byłem dawno. Dobra, Jacuś, pedałuj.
Ej, no i, i idę do, do, y, y, na, na, do mopsu, ej, o, obmyć się i ogolić i chuj. No, no.
No i gitara. Pozdrów Marka jeszcze raz.
Ej, i kogo?
Marka z Niemiec.
Kogo?
Marka.
Marek, Marek, ej, powodzenia. I, i Grzesiek i Kasia, powodzenia. No.